Cześć, tu Oroczimaru 57, a to jest kolejny odcinek naszej serii Minecrafterowe przygody. Jestem już w tej jaskini, jestem bardzo głęboko i dokopałem się do redstone'a. Ale nie mogę go zebrać, bo coś mi tu przeszkadza. Slime'a jeszcze nie znalazłem, ponieważ nie jestem wystarczająco nisko. Ale to nic, w najbliższych odcinkach na pewno znajdę te slime. No i wągiel. A wągiel i redstone to dają jakiś znak. Coś, że coś tu może zaraz znajdziemy. Jak na razie znalazłem tylko jedną taką jakby komnatę w tej jaskini. Ale no, nic ciekawego tam nie było. Jak na razie jest fajnie, bo mam też żelazo. Na razie gram na Peaceful, ale gdy już znajdę się wystarczająco nisko, tam żeby znaleźć... Czy to bedrock? Tak, to bedrock. No, jestem przy bedrocku i z tego co wiem, 17 klocków poniżej bedrocka powinienem znaleźć slime. Więc zapraszam na następny odcinek, w którym może znajdę slime. Cześć!